4 listopada 2020 roku. Witam serdecznie widzów, słuchaczy, czytelników Forex Klubu. Piotr z tej strony się kłania. Jeden wielki chaos. To, że nie można przekreślać Trumpa, było wiadomo, o tym sobie wspominaliśmy. Wygląda na to, że rzeczywiście Trump jest coraz bliżej celu, chociaż on już sam siebie ogłosił zwycięzcą i chce skierować do sądu oświadczenie, żeby przestali liczyć, bo już nie warto liczyć po czasie głosów. Oczywiście obóz Bidena jest temu bardzo przeciwny, w związku z czym taki polityczny chaos jak najbardziej może mieć miejsce. Na pewno rozczarowała zmienność albo być może jej brak, jeśli chodzi o nockę, którą przesiedziałem. Jeśli chodzi o rynek walutowy, trochę lepiej to wyglądało na indeksach, nic nie jest przesądzone. Jeśli do tego dołożymy, co mamy dzisiaj w kalendarzu w ciągu dnia, to jeszcze więcej stopów do góry i do spodu jest jak najbardziej możliwe. Za nami między innymi dane, jeśli chodzi o PMI dla usług według KX z Chin. Pięknie wydrukowany 56,8, wszystko jest tak jak należy. W Europie finałowe odczyty PMI dla usług. Hiszpania lepiej od oczekiwań, ale nisko, 41,4. Włochy słabiej od oczekiwań. Francja zgodnie z oczekiwaniami. Niemcy prawie wracają pod 50. Ogólnie dla całej strefy 46,9 wobec 46,2 oczekiwań. Rynek czeka na finałowy odczyt dla PMI dla usług z Wielkiej Brytanii oraz w czasie sesji w Nowym Jorku na ADP, czyli przygrywkę przed piątkowymi danymi, jeśli chodzi o kwestie związane z non-farm payrolls, później ISM dla usług, ok? No i jutro FOMC z perspektywy dolara, ważny będzie również funt z dolarem, jeśli chodzi o Bank of England. Mnóstwo, mnóstwo wydarzeń, ale po kolei, w związku z tym, że ta niepewność na rynku pozostaje, to z perspektywy indeksów, bo od nich sobie zaczniemy. Jeśli chodzi o S&P, dopóki górny swing jest utrzymany z perspektywy wykresu miesięcznego, spodziewam się ewentualnie podbitki, podmierzenie między różnicą między maksem z zeszłego miesiąca a tym, co widzieliśmy 2 miesiące temu, obniżenie i z perspektywy Z perspektywy S&P nie zdziwią mnie wzrosty nawet w kierunku 3,5 tysiąca. Tego typu rozwiązanie z perspektywy średniego i długiego terminu jak najbardziej może mieć miejsce. Z perspektywy krótszego horyzontu czasowego kwestia tego złamanego swingu i powrotu pod te poziomy może mieć znaczenie i tutaj z tej perspektywy bardzo ciekawie będzie wyglądała kwestia zamknięcia na przykład na koniec dnia, tak? Bo jeśli zeszlibyśmy pod te poziomy, to jest otwarcie miesiąca i tygodnia w okolicach 3280, a to jeśli zamknęlibyśmy się pod tym poziomami 3350, to retest tych minimów jako numer 1, być może próba poszukania stop lossów w kierunku 3200 i tam ewentualne rozwiązanie sytuacji. Z perspektywy krótkiego terminu, z perspektywy intraday kwestia podejścia pod ewentualnie tę podaż związaną z tym nocnym wybiciem i over-under, czyli tak naprawdę testujemy strefę propodażową. A co to może przynieść? Może to przynieść kwestię zejścia w okolice minimów z dnia dzisiejszego, ale bardzo bym uważał z perspektywy sprzedających na próbę tradowania tej potencjalnej formacji wyglądającej jak głowa z ramionami, bo nie zdziwi mnie w ramach poszukiwania dalszych stopów układ z zanegowaniem i wyjściem górą, tak żeby przetestować przynajmniej 3420, a wybicie tej głowy z ramionami otworzy drogę do wspomnianych poziomów z wykresu miesięcznego, o których przed chwilą mówiliśmy. Kolejny indeks to indeks Nasdaq. Już sobie przejdziemy. Ok, a tutaj z perspektywy góry bardzo podobne rysowanie, czyli maks sprzed 2 miesięcy i maks z poprzedniego miesiąca, odłożony na maks z poprzedniego miesiąca. W tym wypadku dostajemy, w przypadku Nasdaqa dostajemy okolice 12 tysięcy, powrót do tych poziomów niewykluczony, zwłaszcza że o tym rozmawialiśmy, dopóki te doły są utrzymane, a tak to przez ostatnie 2 miesiące wyglądało. Z perspektywy wykresu dziennego, uwaga na tę świecę, która tutaj pomagała w przetestowaniu w poprzednim miesiącu strefy podażowej, w związku z czym to, na co liczą sprzedający, to ewentualnie równość fal 1 do 1 i poszukanie stop lossów w okolicach 10 800, 10 500, a to z tych poziomów mogłoby się na przykład wiązać z próbą powrotu i retestem poziomu z wykresu miesięcznego, o których sobie rozmawialiśmy. Intraday Intraday jesteśmy właśnie na poziomach, które mogłyby ewentualnie sugerować próbę zejścia niżej. Okay? Sporo będzie zależało od miejsca, w którym będziemy startowali, jeśli chodzi o rynek kasowy. Dla mnie strefa pomiędzy 11,590, tyle że w tej chwili jest to testowane, odrzucone, ale to jest pre-market i tak, żeby mieć kwestię over-under w stosunku do tego nocnego górnego cienia 11,590, 11,650, być może w ramach próby retestu 11,200 w obu wypadkach, jeśli chodzi o indeksy, no jestem lekko negatywnie nastawiony, a jeśli zakupy, to na znacznie niższych poziomach. To, na co będzie zwracał uwagę rynek walutowy, to kwestie rentowności, o których sobie rozmawialiśmy. Mamy mocny zwrot w ramach sytuacji, z którą mamy do czynienia, jeśli chodzi o wybory w Stanach Zjednoczonych. Odrzucenie okolic 93. Natomiast ja myślę, że to nic nie jest tutaj przekreślone i myślę, że te rentowności będą tutaj w cudzysłowiu rozgrywały nam rynek. Proszę popatrzeć, gdzie na ten moment się zatrzymaliśmy. Okay. Czyli tak naprawdę retest, jeśli dołożymy do tego ewentualną linię trendu, też próbujemy trzymać linię trendu, w związku z czym bazując chociażby na linii trendu, jeśli do końca dnia utrzymamy te poziomy, to w ramach na przykład Fedu i reakcji na Fed nie zdziwi mnie próba kontynuacji wzrostów. Okay? Druga rzecz, która mnie nie zdziwi w dniu dzisiejszym, to bardzo długi dolny cień i powrót, to jest poziom otwarcia tygodnia, bardzo długi dolny cień, zakończenie dnia mniej więcej w ten sposób. Tego typu układ też mnie nie zdziwi i to teoretycznie może pomóc dolarowi. Ale tak jak wspomniałem, jestem rozczarowany zmiennością, a właściwie jej brakiem, jeśli chodzi o rynek walutowy, chociaż w niektórych przypadkach niewiele brakło. Zaczynamy od ETK i do pierwszego poziomu propodażowego brakło niewiele. No i tu jest niebezpieczeństwo, bo proszę zobaczyć z perspektywy sprzedających. Zostały stopy do spodu poszukane i nie jest wykluczone w przypadku natężenia chaosu w cudzysłowie, że dolar na tym ucierpi, czyli że świeczka na euro-dolarze, jeśli to jest otwarcie dnia tutaj, ok, może wyglądać Na koniec dnia ta świeczka oznaczona strzałką może wyglądać na koniec dnia w ten sposób i byłoby to bardzo bycze podejście, które, jeśli tego typu rozwiązanie mielibyśmy na koniec dnia, prawdopodobnie negowałoby próbę podejścia przy 1,18 i dopiero kwestia rozglądania się przy 18,60, 18,80 albo stopach w okolicach 19,60. Bardzo ciekawie na ten moment to wygląda. Z perspektywy intraday, jeśli chodzi o sprzedających, to są aktywni po zamknięciu świecy pod 16,85 w ramach ewentualnego retestu over-under w okolicach 16,25. Kolejnym miejscem, gdzie spodziewam się aktywności intradayowej, to jest 17,25, 17,35 i ewentualnie dokończenie biznesu over-under w okolicach 17,60, 17,70. Wszystko to z perspektywy intraday. Kupujący, jeśli już, to aktywność w okolicach 16,25 z perspektywy tego over-under, który mógłby tu mieć miejsce. Cała ta rozpiętość na ten moment to raptem 120 pipsów. Jeśli popatrzymy na rozpiętość sprzed 4 lat, stąd takie moje rozczarowanie. W dalszym ciągu z perspektywy średniego terminu, to o czym wspomniałem, 1,18 w zależności od tego, jak my będziemy na koniec dnia wyglądali, 18,60 i 19,60 podaż i dopóki jesteśmy pod 19,60, te 1,15 czy 1,1450, o którym rozmawialiśmy, tam powinniśmy się doczołgać. Znacznie słabiej w ciągu dnia wygląda funt. A sporo będzie zależało od PMI dla usług, sporo będzie zależało od Bank of England, bo my możemy do banku, znaczy tak naprawdę to nikt nie spodziewa się jakiejkolwiek jastrzębiej tonacji, jeśli mogę się tak wyrazić, z perspektywy Bank of England. Natomiast biorąc pod uwagę całość, z którą tutaj, to jest wykres dzienny, od kilku dni mamy do czynienia, to tak naprawdę zmienność, rozpiętość z 21 października, proszę sobie sprawdzić, pozostaje w grze. W związku z czym kupujący są w okolicach otwarcia tygodnia z jakimś próbą poszukania stop lossów, odwrotka na niskim horyzoncie czasowym, potencjalna strefa kupna, ostatnie miejsce słabości, a sprzedający będą próbowali być może w dniu jutrzejszym, jeśli chodzi o spike w ramach Bank of England, zrobić górny swing w okolicach 30-80. I na ten moment, na tę chwilę, tak wygląda range na funcie.
I ostatnia para na ten moment to jest kwestia dolara z jenem. No i tutaj tu jestem, przyznaję szczerze, najbardziej rozczarowany brakiem zejścia pod 104, o tym oczekiwaniu w okolicach 103,75 plus minus kilkanaście pipsów sobie rozmawialiśmy. O możliwych wzrostach w kierunku 105,25 sobie rozmawialiśmy. I wzrost mamy tyle tylko, że bez spadku w ramach poziomów, na które oczekiwałem. Z mojej perspektywy wydaje mi się, nie ma na ten moment mądrych, duża ostrożność, redukcja ekspozycji i prawdopodobnie rozwiązaniem na ten moment w tej chwili kwestie podejścia intraday i tyle. Nie dajcie się złapać w pułapkę. Wszystkiego dobrego. Do usłyszenia, do zobaczenia. Trzymajcie się ciepło. Cześć.